Witam wszystkich na moim wideoblogu Domek 35 m2. Dzisiaj, jak już widzicie, jest zrobiona tutaj zabudowa. Ostatnio jeszcze były tylko profile, dzisiaj już mamy zabudowę zrobioną z zewnątrz. <clears throat> Ale nie o tym dzisiaj mowa. Dzisiaj mowa o elektryce. Prądu co prawda nadal nie mam podłączonego, ale myślę, że to nastąpi w przeciągu maksymalnie 2 tygodni, aż położą nowy kabel tutaj do domku, nową linię. Na tą chwilę przedstawię Wam, jak zrobiłem rozwiązania tutaj, jeżeli chodzi o instalację elektryczną. Tutaj jest główna puszka w domu. Tutaj zrobiłem takie przejście na ten nowy przewód zasilający. I teraz tak, system jaki wybrałem to jest system bezpuszkowy. No, różne opinie są, wydaje mi się, że to jest najlepsza opcja, więc dlatego tutaj do licznika tyle przewodów wchodzi. Każdy przewód mam opisany. Tu jest do salonu, ten chyba jest nieopisany, a nie, jest opisany, jest światło, osobna linia na światło. Tutaj jest przewód jeden na kuchnię, łazienka i osobny przewód jest na boiler, czyli generalnie 4 bezpieczniki, 4 zabezpieczenia, tak zwane esy. Jak tu wstępnie rozmawiałem z elektrykiem, na boiler, kuchnię z łazienką i salon bezpieczniki 16-amperowe. Natomiast na samo oświetlenie powiedział, że wystarczy dziesiątka. Tak jak widzicie, każdy przewód idzie tutaj, akurat w moim wypadku idzie po wieńcu. Tutaj mamy pierwsze takie, powiedzmy sobie, zrobiłem gniazdko jeszcze, no nie ma prądu, to nawet nie mam jak użyć młota, no niestety <laughs> zasilany na 230, żeby powiercić te otwory pod puszki, wtedy można by to było pochować. Na razie na tą chwilę, jak już będzie prąd, chcę mieć to jedno gniazdko czynne, żeby móc właśnie wiercić. No więc tak, tutaj jest na boiler, przewód idzie dalej, dalej, dalej. Tutaj mamy zasilanie przy zlewie, jakaś suszarka, szczoteczka elektryczna, golarka, tego typu rzeczy. Idziemy dalej, tutaj jest przejście i tutaj akurat za płytami jest zejście do kuchenki i dalej przewód tutaj już pojedynczy Jakieś dodatkowe gniazdko. Tak jak widzicie, dwa przewody, łączenie następuje w puszce, w kontakcie, przez co, tak jak wielokrotnie tutaj też czytałem na różnych forach, oglądałem filmy na YouTubie, no to jest najbezpieczniejsza opcja, bo jeżeli coś się stanie, gdzieś Wam zbraknie prądu, no to nie szukacie po ścianach, tylko szukacie właśnie w kontaktach, gdzie jest prąd, gdzie tego prądu nie ma, nie? Tak samo w drugą stronę salon, tutaj jest poprowadzony przewód, zejście dwoma przewodami na podwójny kontakt. Idziemy dalej. <clears throat> Tutaj kolejne zejście na podwójny kontakt z powrotem, jedziemy dalej. I tutaj przy wejściu kolejne gniazdko. I to wszystko jest, ta strona jest na jednym bezpieczniku. Tutaj. I kuchnia tutaj z łazienką jest na drugim bezpieczniku. Boiler, tak jak mówiłem, jest na trzecim bezpieczniku 16-amperowym, tak zwanym S-ie. Jeżeli chodzi o oświetlenie, tutaj <laughs> pierwsza myśl była taka, że po prostu jak będę robił oświetlenie, powyciągać sobie przewody z kontaktów, tak? Tu już mam te przewody poprowadzone i chciałem z tych przewodów sobie oddzielić osobno zasilanie do światła. No, elektryk jak tutaj ostatnio był, chwilę się z nim konsultowałem, bo nie jestem elektrykiem, nie znam się na elektryce aż tak specjalnie, a myślę, że położenie przewodów to nie jest jakaś tam wielka filozofia. Zasugerował, żeby zrobić osobną linię, co też właśnie tutaj jakby poczyniłem, osobną linię. I teraz tak, osobna linia, tutaj jest akurat jesteśmy w schowku, jest poprowadzona tutaj po suficie, w peszlu przede wszystkim, tak. Tutaj, no tutaj trochę tych kabli wyszło. Przez profil przeprowadzona idzie tutaj do gniazdka. Tutaj też te przewody wszystkie mam poopisywane. To licznik, lampa kuchnia, tu jest zasilanie do schowka, lampa, zasilanie do schowka, lampa salon. Tutaj na tą chwilę jest zrobiony na takiej jednej puszce do karton gipsu, aczkolwiek zastanawiam się, czy z drugiej strony, tutaj gdzie już tego nie będzie widać, nie wstawić jednej dodatkowej puszki, gdzie by to po prostu wszystko się łączyło, w sensie łączyłoby się zasilanie od licznika i tutaj zasilanie do schowka, wyprowadzić jeden po prostu przewód tylko i wyłącznie tutaj do zasilania schowka, do zasilania lampy w salonie i w kuchni.
No ale to jest wszystko kwestia, zobaczymy jak elektryk to zrobi. I następnie jest tutaj przejście za płytą, no już akurat teraz zapłytowane, idzie przewód tutaj. Tutaj mamy doprowadzone teraz tak, zasilanie do schowka, jest lampa w schowku i kolejne zasilanie łazienki. I znowuż przewód idzie tutaj górą i wychodzi tutaj. Tu już mamy tylko dwa przewody, gdzie mamy zasilanie łazienki i przewód lampa łazienki. No. Wydaje mi się to najprostszym rozwiązaniem, najszybszym, jeżeli chodzi tutaj o kwestię rozprowadzenia tego prądu i oświetlenia. Tutaj, tak jak widzicie, wszędzie przewody idą w peszlach. Tutaj wychodzi na oświetlenie na kuchnię i tutaj wychodzi oświetlenie na salon. No trochę ten przewód dłuższy, to jest wszystko można zawsze jeszcze uciąć, tak jak w tej chwili układałem tutaj w tych puszkach prąd, znaczy prąd, co ja mówię, kable, przewody, no to też tam delikatnie skracałem ten peszel, żeby ładnie wszystko ułożyć, te przewody. W tej chwili czekam na elektryka, który przyjdzie, podłączy licznik, podłączy mi te S-y wszystkie. Wstępnie tutaj ewentualnie też podłączy tutaj zasilanie, jeżeli chodzi o ogniastka, znaczy ogniastka, o te włączniki. Aczkolwiek wczoraj patrzyłem na internecie, no mógłbym się pokusić o zrobienie tego samego, ale wolę, żeby to zrobiła osoba, która się na tym zna. No, nie jestem fachowcem, nie chcę tutaj, że tak powiem, się bawić i czegoś zepsuć. Lampę mogę sobie podłączyć, ale tutaj już takie rzeczy, niech to będzie bezpieczna kwestia, ktoś, kto się zna, niech to zrobi. Jeżeli chodzi o kwestię przekroju przewodów, pierwszy przewód, jaki kupiłem, jeżeli chodzi o oświetlenie, no to był okrągły, to w ogóle była jakaś porażka. No cóż, źle zamówiony, bo to nie kupowałem w sklepie, tylko przez internet. Nie pomyślałem. Następnie kupiłem już przewód płaski. To jest przewód 3 razy 1,5 kwadrat. Na filmiki, który wcześniej pokazywałem z cążkami do ściągania izolacji, tutaj daję sobie już świetnie radę. Dałem te cążki, więc fajna sprawa. Tam jak zarabiałem na tamten kontakt, no to super, no to chwila, moment i było wszystko zarobione, nie trzeba było się specjalnie bawić nożem. Jeżeli chodzi o przewody prądowe, czyli na gniazdka, to jest To jest przewód 3 razy 2,5. Więc takie przekroje przewodów trzeba użyć, żeby to wszystko zagrało. No myślę, że elektryk to wszystko podłączy i będzie elegancko. Nic się tutaj nie będzie działo. Na taki domek 35 metrów, taka instalacja, no to tu jakby większej filozofii nie ma. Większych urządzeń, no największym urządzeniem, które będzie tutaj chyba działało, najwięcej prądu ewentualnie, no to jest ten boiler, tak? Dlatego jest osobne zasilanie. Jeżeli byśmy tutaj chcieli, nie wiem, jakąś płytę indukcyjną, no to myślę, że też bym pokusił się o jakieś inne osobne zasilanie do samej płyty i podejrzewam, że może i większy bezpiecznik, no ale to na tą chwilę będzie tylko zwykła gazówka, zwykły piekarnik, więc tutaj z wielkiego, wielkiego poza właśnie tym boilerem na pozostałych liniach obciążenia nie będzie. Jeżeli Wam się film podobał, komentujcie, piszcie, co sądzicie o tym projekcie tutaj. Jeżeli Wam się podoba, to też napiszcie. I życzę miłego dnia. Pozdrawiam.